Oddajmy, wesoło skłaniajmy, wesoło skłaniajmy, wesoło Panu naszemu.
Gorąco witamy tych, którzy po raz pierwszy uczestniczą w tym naszym szczecińskim opłatku, w tym naszym spotkaniu wigilijnym na kilka dni przed świętami. Związek Harcerstwa Polskiego przybywa do nas dzisiaj z betlejemskim światłem pokoju, które zostało zapalone w grocie Narodzenia Pana Jezusa i to światło przekazywane z rąk do rąk, z kraju do kraju, ponad granicami, ponad konfliktami, dotarło do nas, do Polski. Świece już płoną na naszych stołach.
Życzę Wam takiego pokoju, spokoju, wiary, nadziei i miłości. Przede wszystkim nadziei w to, że jutro może być dużo lepsze niż jest dzień dzisiejszy. Pozdrawiam wszystkich wolontariuszy.
Tak naprawdę, kiedy Pan Jezus się rodził, to jego rodzina była bezdomna. To był kryzys życiowy absolutny. I bywa tak, że wszyscy w takich kryzysach znajdujemy się w różnych okolicznościach. I ci ludzie, którzy mają piękne domy, i ci ludzie, którzy ich nie mają, wszyscy zasługujemy, wszyscy jesteśmy równi i mamy tę samą godność od Boga.
Nie traćcie Państwo nadziei. Wiele sytuacji życiowych przy wsparciu innych osób można powoli próbować rozwiązać, ale tak, żeby ta nasza sytuacja chociaż dziś, jutro była trochę lepsza. Życzę Państwu tej odwagi.
Wszystkich Was pozdrawiam na rozpoczęciu świętowania Bożego Narodzenia. Jesteście wszyscy tu jako Szczecinianie. Wielu z Was ma adresy i dach nad głową, ale świętować nie ma z kim. A wielu z Was nawet adresu nie ma ani dachu, ale serce też chce świętować. Dlatego w tym spotkaniu bardzo Was proszę, odetchnijcie i nie bójcie się świętować.
Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda,
Weźcie do ręki opłatek, złóżcie sobie nawzajem życzenia.
Oj, maluczki, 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 jako rękawicka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Śpiewajcie się, grajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie się, grajcie mu, małemu, małemu.